Swego
Będziemy zawsze słuchać trenera swego
jako guru jedynego.
jako guru jednego.
Po treningach tyłki myć,
Po treningach tyłki myć,
aby skóra mogła lśnić.
aby skóra mogła lśnić.
Cisza!
Ale śmieszne.
Szybko, równo chodzić w dwójkach,
Szybko, równo chodzić w dwójkach,
nie ślimaczyć się na zbiórkach.
nie ślimaczyć się na zbiórkach.
Miłosz, co jest? Na treningi w mig pędzimy,
Na treningi w mig pędzimy,
bo się spóźniać nie lubimy.
bo się spóźniać nie lubimy.
Ślubujemy pić dużo wody
Ślubujemy pić dużo wody
i wygrywać wszystkie zawody.
i wygrywać wszystkie zawody.
Zdrowie nasze szanujemy,
Zdrowie nasze szanujemy,
to rodzicom ślubujemy.
to rodzicom ślubujemy.
Możesz zamknąć dziób, ty chudy?
Możesz
Bo dostaniesz w łeb naprawdę. Bez bijatyk popychania,
Bez bijatyk popychania,
walczyć fair play,
walczyć fair play,
walczyć wspólnie to nasz cel.
walczyć wspólnie to nasz cel.
Teraz wszyscy wiedzą, że
Teraz wszyscy wiedzą, że
Akademia Piłkarska najlepszym klubem piłkarskim jest.
Akademia Piłkarska najlepszym klubem jest.
Brawo.
Brawo.